Cześć Yugine, jesteśmy po Twoim występie, jesteśmy też po pokazach mody na polskiej gali mody. E, powiedz, e, czy któryś pokaz wpadł Ci najbardziej w pamięć?
Wiesz co, wszystkie mi się bardzo podobały. Nie ma jakiegoś szczególnego, no wszystkie były bardzo, naprawdę bardzo fajne.
E, dzisiaj przedpremierowo śpiewałeś swoją nową piosenkę. Kiedy widzowie będą mogli ją usłyszeć?
Tak, śpiewałem nową piosenkę, Historia dwojga ciał, numer, który powstał, miał mieć premierę na jesieni, niestety w związku z pandemią nie będzie miał premiery na, na jesieni, więc myślimy, że to będzie wiosna.
A co z książką? Bo niedawno wydałeś też swoją książkę Show Biznes, Pasja i Zdrada.
Tak, książkę wydałem piętnastego marca w dniu ogłoszenia pandemii, więc jakby też super nowinka dla mnie. No książka jest, sprzedaje się, mam nadzieję, że się sprzedaje dobrze.
Może zdradź troszeczkę widzom, o czym e, opowiada głębiej, czy są tam jakieś pikantne historie?
Wiesz co, pikantnych historii nie ma. Oczywiście może ktoś się tam pewnej rzeczy domyśleć. Myślę, że pikantne rzeczy będą w drugiej części, którą kończę pisać.
O, może zdradzisz, kiedy będzie ta druga część?
No chciałbym, żeby wyszła z płytą na wiosnę.
Czyli razem z płytą. Ile kawałków?
Na płycie myślę, że między dwanaście a piętnaście.
Już coś e, zaczynasz nagrywać?
Część płyty już jest nagrana. Myślę, że jeszcze nowe numery przez jesień, przez czas pandemii nagramy.
A jaka inspiracja, jaki zamysł na kolejną płytę?
Wiesz co, generalnie to jest tak, że numer, który będę nagrywał w przyszłym tygodniu, to numer, który jest tak naprawdę o pandemii. Naprawdę. Znaczy może nie dosłownie, nie używamy tam słowa pandemia, ale w tekście można zatęsknić za tym, co było. Bo tęsknimy wszyscy.
Czy piosenka, którą dzisiaj śpiewałeś przedpiero- przedpremierowo, będzie na tej nowej płycie?
Tak, oczywiście. Oczywiście, że tak.
Okej, no to dziękuję tobie bardzo.